Ostatnio gwiazdą było również przeciwciało bispecyficzne. Czy my wykorzystujemy je już w Polsce i do czego nam się przyda ta cząsteczka?
Przeciwciał bispecyficznych jest kilka, ale rozumiem, że pani mówi o leku, który nazywa się amivantamab. Jest to przeciwciało, które jest skierowane przeciwko receptorowi E G F R i M E T jednocześnie. I to jest bardzo ważne, dlatego że chorzy otrzymujący te inhibitory szlaku E G F R po pewnym czasie może dochodzić do progresji choroby, a najczęstszym mechanizmem jest właśnie, e, zaburzenie szlaku M E T. Tak więc tu hamujemy od razu de novo dwa szlaki. Lek jest niesamowicie ciekawy, ma statusy rejestracyjne, może być stosowany w pierwszej linii leczenia już u chorych z mutacjami klasycznymi E G F R. Może być stosowany w połączeniu z chemioterapią po niepowodzeniu tych inhibitorów szlaku E G F R i tak naprawdę monopolista na dzień dzisiejszy w takim rzadkim zaburzeniu molekularnym też dotyczącym tego szlaku E G F R, ale to się nazywa insercja w egzonie dwudziestym. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że te insercje w dziewięćdziesięciu ponad procentach przypadków to są mutacje oporności na klasyczne leczenie inhibitorami. Tak więc tutaj wielkich możliwości nie ma leczenia. Bardzo, bardzo chcielibyśmy mieć w swoim arsenale ten lek.